Siema wszystkim, z tej strony Crazy i jadymy z kolejnym materiałem. Dzisiejszy film to pogadanka na temat rang strażnika, rekomendacji oraz ciągłego grzebania w grze. Czy oni nad tym jeszcze panują i czy można by to było zrobić lepiej? Zapraszam do oglądania. No to na pierwszy ogień hipersystem, jakim są rekomendacje. Nieraz już mówiłem, że to głupota i zdania nie zmieniłem. W założeniu miało to działać na zasadzie ocen czy podziękowań, żeby inne osoby wiedziały, z kim mają do czynienia. Spoko. Na papierku pomysł może był dobry, ale w rzeczywistości nie jest tak kolorowo. Jak czas pokazał, to rekomendacje są zbędnym dodatkiem do gry. Tyle w temacie. Stawiam, że gdyby nie wymogi do milówki czy rang strażnika, to nikt by tego sam od siebie nie kliknął. Dostaliśmy całe nowe menu oraz karty, które możemy wręczać po zakończonej aktywności. Różne aktywności, różne karty i różna ilość kart do rozdania. Za karty zbieramy punkty, a one są zależne od tego, czy aktywność była z dobieraniem graczy, czy nie. Bo niby te bez matchmakingu dają więcej punktów. Super kurwa. Jak sobie w nawigatorze na kogoś najedziemy, to widzimy gwiazdkę, punkty i cztery kolorowe paseczki, które nic nie znaczą. A jak ktoś chce się bawić w dokładnego stalkera, to musi podglądać postać, a później wybrać kolejne menu. Ot cały system. I najlepsze w tym wszystkim jest to, że ktoś to musiał zaprojektować, ktoś to musiał stworzyć i wprowadzić do gry tylko po to, by nic z tego nie było. Sam fakt, że rekomendacje są rozdzielone na aktywności i że trzeba je rozdawać podczas ekranu podsumowania, jest śmieszne. Zanim ty zdążysz rozdać karty, to niektórzy już wyszli, albo ty rozdajesz, a oni cię mają najzwyczajniej w dupie. W końcu system daje możliwość podziękowania, a nie jest to wymóg, co nie? No nie do końca, bo wdupili te ocenki do rang strażnika i jesteś skazany na łaskę innych. Nic dziwnego, że nie ma tu ocen negatywnych, tylko wzajemne lizanie się po dupach, bo ludzie by albo trollowali, albo dostali szału. Każdy wie, co się dzieje w aktywnościach z randomami i te podziękowania to całkowite zaprzeczenie tego, co się dzieje na ekranie. Na serio nie wiem, kto to tam w Bungie klepnął w takiej formie i wrzucił do gry. A teraz skumajcie to. A jakby z rekomendacjami wprowadzono cztery osobne tytuły i przypisane do nich emblemy z trackerami? Nie brzmi to lepiej i nie zachęciłoby to was do używania systemu? Mnie jak najbardziej. Mamy te całe cztery kolorki tych kart, zbieramy sobie te karty i po wbiciu x punktów dostajemy emblem. Wbijasz dali punkty i dostajesz tytuł. Zakładasz to i już widać, oho, ten koleś ma złotego lidera, ten zdobył coś innego i tak dalej, i tak dalej, nie? Niby banalne, ale już ciekawsze od tego, co dostaliśmy od Bungie moim zdaniem. Dalej. Memiczny system numer dwa, widzowie, to oczywiście rangi strażnika. Jak to powiedział złotousty Joe w wideo o dokumencie Lightfall?
Rangi strażnika to nasza odpowiedź na pytanie, co mam robić w Destiny, żeby stać się lepszym. To system, który naprowadzi was na to, co powinniście robić.
Kurwa Joe, ja cię proszę.
Ja nie wiem, jak idzie pociskać takie kity przed kamerą na full focus, ale szacun. System rang, co wygląda jak kalka wyzwań sezonowych, zrób x rzeczy, idź się pomodlić pod drzewo, odblokuj wymogi na kolejny poziom i tak w kółko aż dojdziesz do jedenastki. Wymogi to aż za mocne słowo przy tym, co każą robić, ale... Ale crazy, nikt ci nie każe tego robić, a non stop na to kurwisz. A widzisz, jesteś w błędzie. Muszę to robić, by móc na to narzekać, a nowi muszą to robić, by odblokować dostęp do podstawowych rzeczy. Pomijając początkowe pierdoły, które nowi muszą robić, to inne wymogi to na przykład ukończ kampanię Lightfall, czyli kup dodatek. Ukończ wybrany loch oraz najazd, czyli kup wybrane dodatki. Wychodzi na to, że według Joe trzeba kupować dodatki, żeby być lepszym strażnikiem. Ja nie wiem, czy oni to z pewnym premierem konsultowali, ale to dopiero początek stand-upu, jaki ten system dostarcza, nie? Ja to gnoję, że to jest głupie i wkurwiające, ale to wbijam, bo chcę zobaczyć co dalej. Bo kolejne kroki są zakryte, nie? Tako będzie niespodzianka. Jak se odblokujesz poziom, dostaniesz nowe wymogi. Nowi muszą iść, jak chcą odblokować konieczne rzeczy, albo chociaż do momentu, gdzie kończy się free to level up. A żeby było śmieszniej, to jedne zadania są zaliczane z kopyta na podstawie historii, a inne trzeba robić od nowa. Chuj, że większość ludzi nie raz, nie dwa robiła nocne szturmy, G M-y czy sektory, gra tego nie widzi. Pałuj się i rób jeszcze raz w aktualnym sezonie. Mój ulubiony punkt wymogów to było wbicie sezonowej mocy, która zależy od R N G. Ale R N G już było jebane w roastach, więc wiecie, o co mi chodzi. Tak czy siak, wszystko to i tak zmierza do zmiany cyferki przy niku oraz świeceniu się jak psu jajca na wieży przy wbiciu poziomu. Szkoda, że trwa to tylko podczas wbicia poziomu i znika po wyjściu z wieży. A, no tak, najważniejsze. Poziom będziemy wbijać co sezon od nowa. Brawo, G G, rekomendacja dla twórcy. Dałbym se rękę uciąć, że osoby, co w to grają i ten film oglądają, wymyśliłyby lepszy system podczas porannej dwójki niż to, co nam zaserwowały te majstry z Bungie. Dobra, jadymy dalej. Bungie i ich ciągłe zmienianie zdania.
Co, co się stało?
Już ci godum. To, że powyższe systemy to żart, to już wiemy. Każdy ma swój rozum i widzi, jak to wygląda. Najlepsze jest jednak to, że Bungie chyba samo nie wierzy w to, co odjebało, bo już dwa razy grzebali w wymogach rang. Moim zdaniem to ino pokazuje, jak dobrze to przemyśleli, nie? Ale spokojnie, kochani widzowie, Bungie zaś zapowiedziało, że będzie grzebało w rekomendacjach i rangach. Tak jest, od przyszłego sezonu powracający gracze od razu wskakują na piąty poziom rangi, a levelowanie z piątego do siódmego ma być szybsze. Pada kolejne. Planujemy przebudować poziomy od szóstego do jedenastego, by lepiej określić potrzebne umiejętności do wbijania poszczególnych poziomów. W ogóle fajnie to brzmi, nie? Umiejętności. Kup dodatek, żeby ukończyć coś tam, kup drugi dodatek, żeby ukończyć loch, kup trzeci dodatek, żeby ukończyć inny raid, uzbieraj tysiąc pięćset punktów za karty leadership. Naprawdę, no, przebudować trzeba to gruntownie według mnie.
Co do rekomendacji, Bungie dalej będzie to monitorowało, zbierało feedback i ma dojść ekstra karta za najlepszy ubiór. Tego nam brakowało. Giorgio Armani Destiny. A, jeszcze jedno. Od dwudziestego pierwszego sezonu karty przywództwa, czy jak się to tam zwie, te aktualnie wymagane na wbicie dziesiątej rangi, będą zliczane z historii postaci, a nie resetowane do zera. Tyle. Kolejny i zarazem ostatni punkt filmu to poziom trudności w aktywnościach i parę zmian. Zanim Lightfall trafił w nasze łapy, Bungie hucznie reklamowało przywrócenie wyzwania w Destiny, bo strażnicy, krótko mówiąc, stali się za mocni, a gra za łatwa. No okej, jestem w stanie coś takiego zrozumieć. D L C wystartowało, wpieprzono contest, aka z góry ustalony pułap mocy na aktywność, gdzie tylko się dało, i pojawił się problem. Moby zamieniły się w gąbki na pociski, a nie każdego to kręci. Wiadomo, że wymiatacze zawsze będą mieli za łatwo i chujowa gra dla kasuali, ale no. Samo wprowadzenie kontestu i rozłożenie na poziomy trudności to spoko pomysł, ale moim zdaniem jest to źle zbalansowane. Aktywność aktywności nierówna i właśnie przez ten balans aż biło po oczach. Ludzie się przez to osrali, poszedł feedback, także Bungie znowu grzebało, by wprowadzić poprawki. Na papierku osłabiono moby o dziesięć procent punktów życia w legendzie oraz mistrzu dla wszystkich aktywności poza lochami i najazdami. Do tego zmieniono skalowanie przeciwników w misji Avalon dla trzyosobowych drużyn. Dużo to czy mało, sami musicie stwierdzić. Dla mnie chłopaki ewidentnie mają problem z tym balansem. Najprostszy przykład to kampania Lightfall. Legenda solo była spoko i dało się w to grać. Była nawet łatwiejsza niż legenda z Witch Queen, ale teraz nie o tym. Później odpalałeś tą samą legendę w trzyosobowym Fireteam jako milówkę i zaczynał się festiwal pożeraczy pocisków. Tak samo było z aktywnościami na Neomunie, Lost Sektorami czy sezonowymi polami bitewnymi. Jak robiłem legendarny sektor przed tym całym osłabieniem przeciwników, to myślałem, że zniosę jajo. Wchodzisz i jebanie yellow barów czy czempionów nie miało końca. Nawet w głupią listę szturmów wsadzono kontest, żeby mobki trochę dłużej pożyły. Bohater, legenda, mistrz, wszystko potuningowane, limity mocy wszędzie, patrz na bufy, a z drugiej strony mamy, mamy raid, który nawet na normalu powinien stanowić wyzwanie, a robi za spacerniak. Gdzie tu sens i logika? Nie wiem, może macie inne zdanie na ten temat, ale dla mnie jest to co najmniej dziwne. Powinny być rzeczy, które powinny być banalne, żeby czuć nasz power i postęp w grze. Powinny być rzeczy stanowiące lekkie wyzwanie i powinny być rzeczy wymagające nie dla każdego. A skoro poziom trudności w tej grze opiera się na ile sekund mogę patrzeć na moba, plus wyjebie w niego osiemnaście magazynków, to chyba coś jest nie halo, nie? Dalej. Temat egzotyków. Bungie podobno podkręciło nagradzanie egzotyków w Lost Sektorach, ale czytając forum to chyba nie bardzo. Ja zrobiłem co potrzebowałem i nie mam zamiaru tam wracać, by to sprawdzić, jak jest teraz.
Kolejny update, jaki planuje wypuścić Bungie, ma dostosować wypadanie egzotyków z tego mega public eventu na Neomunie, co jest w strefie weksów. Każde ukończenie ma dawać graczowi brakujący egzotyk z kolekcji. Spoko alternatywa, jak komuś już bokiem wychodzą lost sektory. Nowością w dwudziestym pierwszym sezonie ma być skupianie egzotyków u Rahula, a dokładniej egzotycznych pancerzy. Engramy nie będą dekodowane przy podniesieniu jak teraz, tylko trafią do ekwipunku. Mając egzoengramy w kieszeni, mamy do wyboru trzy opcje. Losowe dekodowanie u Rahula, tak jak teraz robimy z primami, oraz dwa rodzaje skupiania, zaawansowane oraz precyzyjne. To pierwsze będzie kosztowało jeden engram, jeden odłamek wstąpienia i trzydzieści tysięcy migotu. Ten typ skupiania podzielił pancerze na poszczególne dodatki. Precyzyjne skupianie pozwoli na wybór, który dokładnie pancerz chcemy dostać i będzie więcej kosztowało. Do precyzyjnego będziemy potrzebowali jednego engramu, trzech odłamków wstąpienia, jednego szyfru i sześćdziesięciu tysięcy migotu. Nie ma co, Bungie ostro poleciało z kosztami, ale z tej okazji podniosą limit szyfrów z jednego na pięć. Wow! Żarty z ilości materiałów w ekwipunku na bok. Pytam szczerze, macie w planach w ogóle z tego skorzystać? Według mnie chłopaki po pierwsze trochę się z tym systemem spóźnili, a po drugie za dużo sobie liczą za skupienie jednego elementu pancerza. Przy okazji Bungie zapowiedziało, że znowu będą grzebali w egzotykach, by je poprzerabiać, dostosować i tak dalej. Znamy to nie od dziś. Nerfy, bufy, bo nam się nudzi, tego za mało używają, to ulepszymy, to jest za mocne, to to osłabimy. Jak ktoś grał w Destiny dłużej niż trzy miesiące, to wie, o co chodzi. Ale na to dopiero przyjdzie czas. I to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Jak się podobało, to poproszę o łapkę. Zapraszam do dyskusji w komentarzach oraz na kanał po inne filmy. Sub i dzwoneczek, jak chcecie być na bieżąco, a w opisie filmu różne przydatne linki. Dzięki wszystkim, trzymcie się i do następnego. Hej!